Witam kochani, a dzisiaj trochę inny odcinek, bo dzisiaj będzie odcinek, ogólnie pokażę wam, jak robię domek. Em, no, bo dużo osób się pyta, jak ja robię takie ładne domki i tak dalej. No to dzisiaj wam właśnie pokażę, jak robię domek taki, e, tak on wygląda. Em, ma dwa piętra. No, ogólnie jestem trochę chora, więc jakbym ten kaszlała albo ten to gdzieś góry. No ale my zaczynamy. No dobra, to dobra, zacznijmy sobie od tutaj tego przed drzwiami zakamarka. Może takie coś. Okej. Myślę, że z tego, o, tutaj jeszcze takie pianko damy. Dobra. No okej. No dobra. W sumie to mogę w sumie niektóre rzeczy. Dobra, em, teraz może tutaj od razu ten dwór. Jak już ten. Oj, to trzeba tu schować. A tu są grabie. A to nie muszę w takim razie chować. Ja wiedziałam, że to są grabie. Drzewo wyrzucimy. Mm. O, wow, to jest mega duże. Nie, do takiego aż dużego raczej nie chcemy. No dobra. Mm, jakie tu wybrać drzewo takie odpowiednie? Może coś takiego? Że dodamy roślinki. Okej. Okej. Może taka ten? Albo mocniejsza? Nie, to jest dobra. No dobra. No okej. Może ognisko jakieś dodamy. Mm, żeby tutaj dodać. Może takie coś. Taki domek. No dobra. Jeszcze jakieś ognisko. Na pewno grilla dajmy. Może takie ognisko? To takie. O, tak to wygląda. Tak wygląda dwór. Teraz przejdźmy do przedpokoju. Dobra, podłoga może zostać taka, jaka tutaj jest. Ściana może być tutaj taka. Hmm. Okej. Okay. Jakąś pufę albo no coś takiego. Okej. Może tutaj jeszcze dajmy takie krzesełko na przykład.
Dobra, bez krzesełka. O, może coś takiego? Do tego tak wisi. On to... Hmm. Może być takie jedno. No dobra, tu możemy dać kominek. Tutaj damy bramkę. Jakby było małe dziecko. Kiedyś się do tego może domku nawet wprowadzę, więc no. Zobaczycie, jak robię domek, do którego możliwe, że się wprowadzę. Dobra. No dobra, może nawet damy tutaj łóżka. Czy to naprawdę się dać tutaj? Nie, no to damy ją tutaj. Damy tu. A tutaj damy taką. No i dobra. Teraz przejdźmy do dywanów. Myślę, że taki może być. No dobra. To przedpokój już jest zrobiony, chociaż może jeszcze jaką, jakąś półkę dodam. W sumie. Może na przykład taką. I tam. No dobra. Tak wygląda przedpokój. Przejdźmy teraz do salonu. Ok, więc teraz tak się prezentuje efekt końcowy. E, tutaj e, przed drzwiami tego takiego małego podwórka, a tutaj jak już się wchodzi przed pokoju, to tak wygląda przedpokój. Ocencie, czy ładny. A ja teraz biorę się do salonu. Chyba tą kanapę myślę, że wybiorę. No dobra. O, damy sobie jak zawsze tą półeczkę. No dobra. Rzekowisko dla psa. Dobra. Chodź. Mm. Dobra.
Dobra. Myślę, że tak może już zostać. Dodamy jeszcze dywanik. Ok. I teraz przechodzimy do półek i obrazów. Hmm. Ok. Dodamy jeszcze zasłony. I jakiś stoliczek. Ale najpierw może jeszcze jakiś obraz dodamy. Na przykład ten. I jakiś stoliczek. Może być w sumie ten. No dobra, i teraz jeszcze przejdźmy do elektroniki i dodamy jakieś tutaj rzeczy. No dobra. Okej. To salon też już jest skończony. Okej, więc tak się prezentuje efekt końcowy salonu. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Teraz przechodzimy do kuchni. Chyba tutaj zrobię kuchnię, bo tak mi się wydaje, że raczej to będzie kuchnia. Dajemy tutaj te. Może jeszcze jakąś pufę tutaj w sumie damy. Na przykład taką, o. Dobra, to robimy kuchnię. Dobra. Oj. Dobra, myślę, że może tak. Dobra. Krzesełka mogę dać może. O, jeszcze tutaj do salonu damy to. Dobra. Okej.
Tak się zastanawiam, czy nie zmienić tapety, te, tego koloru tej tapety, bo, coś, bo mi nie pasuje trochę. Mm. Może taka? Hmm. Hmm, a może taka? Ja chyba tą zostawię. Chociaż nie wiem. Jeżeli się kiedyś zmieni. Dobra. Jeszcze jakieś kwiatki dodamy. No dobra. Zaraz półki. Coś takiego dajemy? Nie, takie nie. Coś dobra, jedno możemy dać. To z pieskiem. No dobra. Jeszcze jakieś takie akcesoria dodamy do tej kuchni. Ja już dodam, a wam pokażę efekt końcowy. Okej, dokończyłam kuchnię, a tak się prezentuje efekt końcowy. Mam nadzieję, że wam się podoba. Teraz przejdźmy do tego zakamarka. No dobra, co by tutaj w ogóle dać? Hmm. Trzeba nad tym pomyśleć. Może takie coś? Czemu by nie? Hmm. Jaki by tutaj dać lampion? Może taki. O, to można powiesić, to powieszę.
Mhm, dobra. Może jeszcze tutaj coś będzie ciekawego. Nie, to już nic nie wykorzystam. Coś jeszcze bym tutaj dała. Może taką jedną? Nie. Oj, za dużo. Hmm. Chyba jednak tam ten obraz, co tam był. No dobra, tutaj jeszcze to. I to. Jednak tamtego obrazka nie mogę znaleźć, więc dam jakiś po prostu inny, bo tamtego nie mogę nigdzie znaleźć. Na przykład ten. No. Okej, tak się prezentuje tutaj ten taki mały dzień. E, teraz wam pokażę cały dół, jak wygląda. No więc tak wygląda cały dół. A teraz e, idziemy do góry. Wiecie co, leciutka zmiana pla planów, trochę mi nie pasowała taka podłoga, więc zmieniłam na taką. E, no ale to tylko taka drobna zmiana, więc idziemy teraz na górę. Dobra. E, musimy teraz ustalić, gdzie będzie jaki pokój. Tutaj będzie na pewno pokój e, Łucji. Tutaj łazienka. Tu pokój dziewczynek. A tutaj raczej sypialnia rodziców, tak myślę, żeby tu było. No chyba tak. No dobra. To robimy najpierw sypialnię rodziców. Albo najpierw sobie zmienimy wszędzie podłogi, żeby już to było z głowy. Dobra. Taki chyba kolor jest na dole, chociaż nie pamiętam, ale chyba tak. A teraz zmieńmy, zmieniamy tutaj. Hmm, jaki by tu pasowała ściana? Dobra, hmm. Chyba taka. Teraz jakaś szafa. Może taka? Nie jest zła. To na pewno będzie u dziewczynek. Dobra. Mm. Dywan taki jak jest wszędzie. No dobra.
Na pewno będzie mniej więcej tak to wyglądało, tylko ten stoliczek zmienię, bo jest za duży. Nie, już teraz raczej chyba nie daję. O, czekaj. O, tak fajnie to wygląda w sumie. Dobra, tak może to zostać w sumie. I teraz jeszcze krzesełko jakieś dajmy. Hmm. Na przykład takie? Nie, jakieś wygodniejsze. Chwila. Hmm. Dobra, niech będzie tamto. Już mi się nie chce szukać. No dobra, teraz kołyska dla małego dziecka. Ej, no gdzie są kołyski? One są w łóżkach? Chyba tak. Tak, w łóżkach. Chyba tą. Bo chyba nie ma już więcej. A nie, jest jeszcze taka. Ale nie, ładniejsza jest ta. No i chyba tak zostawię już. No. O, tutaj może tam. Tu obok taki stoliczek. Albo chwila. Polepszę to. Mm, jakieś zabawki. Takie niemowlęce bardziej niż takie już dla bardziej dziewczyn. Mm, takie bardziej niemowlęce bym chciała. O, takie jak na przykład to. O, to. No dobra. No dobra. To teraz dwór. To jeszcze może tutaj tam jakieś półki. Dobra, dodajmy tam z kilka półek i przechodzimy do dworu. Dobra, niech będzie. I teraz dwór. Przepraszam, że dzisiaj taki długi odcinek, ale ja ogólnie strasznie długo robię domki, więc no przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nie, to jest wszystkie. Albo dobra, musimy dać jakiś wieszak na pranie. No dobra. Okej, może w sumie tak być. Dobra, przejdźmy teraz do y, pokoju dziewczyn. Jeszcze mamy tutaj takie poduszki. Dobra, najważniejszy chyba pokój. Tylko by tu dać tapetę. Mm, mm. Może taką? Nie. Albo taką. O, chyba tą. No tą. Dobra, teraz tutaj te łóżka. Dobra. Ym, ogólnie to ym, Klara woli psy, a Wika koty, więc tutaj jest y, Klary, a tutaj jest Wiki połowka.
Ej, no co jest, nie mogę tej gwiazdki wziąć. O. Ale tej małej nie mogę wziąć, dobra, trudno. Ej, okej. Oj, za dużo. No trudno. No dobra. Jeszcze zabawki tylko. Okej. No dobra. To jak jakieś tam mogę dać tutaj rzeczy. Jakieś lampki czy coś w tym stylu. O nie myślałam. A coś w sumie z kotem. O, jakie fajne. O, jakie fajne. No to już będzie kot i będzie pies. Okej, tak się prezentuje pokój dziewczyn. Teraz przechodzimy do łazienki. Mm. Jest takie jakby coś, jak, jak taki jakby wanno prysznic, coś takiego. Nie wymyśliłam swój własny. Nie, to dziwnie wygląda akurat z tą szybą. Jest jakaś inna szyba? Tylko taka ze złotem. A jak ona wygląda? Raczej innej tam szyby tu nie ma. No nie, nie ma. Nie, dobra, bez szyby zrobię w ogóle. Co to jest?
Mm. Okej, łazienka skończona. Sorki, że się nie odzywałam, ale się mega skupiłam, więc przepraszam was, że się nie odzywałam, ale byłam strasznie skupiona. Tak wygląda łazienka. Dobra, teraz przejdziemy do ostatniego pokoju wreszcie, czyli, bo też pewnie jesteście zmęczeni, sorki, czyli pokoju Łucji. Chyba to jej damy. Dobra. Nie, to jest za małe. Chyba tam to samo w sumie co mają rodzice. Też nie wiem. Dobra.
No dobra. Myślę, że to wygląda ładnie. Czy gdzieś jeszcze kokardkę? Tak. Dobra. No dobra. Chyba skończyłam. Może jeszcze jakieś różowe dywaniki, gdzie nie mogę dodać. O. No i skończyłam. I teraz pokazuję Wam, jak się prezentuje cała góra. Okej, mam nadzieję, że Wam się podobało. Napiszcie w komentarzach, czy ładnie, i ocencie od skali jeden do dziesięciu. Napiszcie, czy chcecie więcej takich odcinków, czy wolicie historyjki, też e, żebym wiedziała. No i napiszcie, czy Wam się ten domek podoba.